Witam, witam. Tu okrzton. Więc przyjechaliśmy tu, poddaliśmy. Dwa tygodnie temu poddałem tutaj yy, matulę. Yy, krainkę Wiktorię. Zobaczymy, czy się przyjęła, czy jest, czy czerwi. Yy. Nie będę pokazywał wszystkiego. Pokażę, jak ją znajdę. Pauza. No i mamy matulę. Znalazła się. Nie wiem, czy złapie ostrość. Złapało. Jest szansa, że się rodzinę udało uratować. Z tego, co widzę na tej ramce, ona jest w sumie do wywalenia, ale widzę, że jest świeże jajeczka są. Czerwiu wprawdzie nie ma jeszcze. Nie widzę larw, ale jajeczka widzę w komórkach. To jest ramka, którą przełożyłem dwa tygodnie temu do zasilenia tej rodziny, żeby rodzina za bardzo nie osłabła z innego ula. No i matula jest. Cieszę się bardzo. Pierwszy raz poddawałem matkę i nie wiedziałem, czy wszystko wyjdzie ok. Ale jest. To jest młoda matula z tego roku. Krainka Wiktoria. Zobaczymy. Jajeczek pewnie nie będzie widać, raczej wątpię, żeby było widać, ale może gdzieś zobaczymy. Jeszcze się przyjrzę dokładniej. Ale jest piękna matula. Zobaczymy za dwa tygodnie czy za tydzień, jak czerwi, ile tego czerwiu będzie. Czy czerwi oczywiście, mam nadzieję, że czerwi. Pauza. No i tak, tutaj mamy znalezioną matkę. Taka jak naklejka. Eee, są jajeczka, czyli się unasienniła, przynajmniej tak mi się wydaje. Miejmy nadzieję, że nie strutowiała. Eee, zobaczymy za tydzień, półtora, czy się pojawią larwy, jaki będzie zasklepiony czerw. No i nic, zabrałem im ze dwie ramki po to, żeby troszeczkę ograniczyć to gniazdo. No i zobaczymy, niech się rozwija. Pauza. Tu mamy dwie rodzinki. Jedna wylotek to jest odtąd yy, dotąd na tym wylotku. To jest yy, odkład, który dostałem w tym roku na tych ramkach, yy, na tych ramkach wielkopolskich, które mam nadzieję, że dzisiaj się uda wycofać. Zobaczymy, czy już sobie zasklepiły tam miód. Jak tak, to to wycofujemy te ramki, za nią pójdą normalne ramki warszawskie poszerzane. Zobaczymy, w jakim stanie jest ten, yy, ta rodzinka. A tutaj, a tutaj no najprawdopodobniej to jest ten, ten, ta rójka w tej części tutaj małej ula, dla niej się ul buduje.
Zobaczymy, jak rodzinka się rozwija, bo tutaj też była matka już unasieniona. Już dwa tygodnie temu jak byłem, to był już czerw zasklepiony. Więc tylko sprawdzimy, co tam u niej słychać. I krótki raporcik po przeglądzie. Pauza. Tu rameczka pięknie zaczerwiona. To jest ten odkład, który dostałem na wiosnę na ramkach właśnie wielkopolskich. Przepraszam, bo filmuję z ręki, więc nie wziąłem sobie statywu. Pięknie zaczerwiona. A już pokażę przy okazji, jak jest ta ramka zbudowana, ta raczej zbudowana, jak jest przystosowana. Normalna wielkopolska ramka z poszerzeniem u góry, żeby dało się ją do warszawskiego włożyć. Niestety jeszcze nie do odebrania, bo widzę, że jest dużo miodu, ale nie zasklepionego jeszcze, więc będziemy odbierać. Pauza. No tu piękna ramka osłonowa, piękną kolorową pierzgą. Coś pięknego. No i z wianuszkiem z tej strony. No, chodź tu. Taki z tej. No ładnie się rodzinka rozwija. Matki wprawdzie nie znalazłem, ale jest dużo czerwiu, dużo jajeczek, dużo takich larw w różnym stopniu rozwoju, więc myślę, że matka też tu jest. Tu jest nieznakowana matka, więc jak ją znajdę, to ją wreszcie oznakuję i będzie szybciej do, do znalezienia. Pauza. No tak, odkładzik przeglądnięty. Ten, co dostałem, to w sumie rodzinka, bo już jest na raz, dwa, trzy, cztery, pięciu, sześciu, siedmiu, ośmiu ramkach już jest zaczerwiona. Eee, obsiaduje. No to są te trzy ramki, które będą wycofane wielkopolskie, które czekam aż zasklepią, żeby ten miód wyciągnąć i po prostu oddać ramki osobie, która mi dała ten, te pszczoły. Matki wprawdzie nie znalazłem, ale larwy są, jajka są, więc nie szukam na tego, bo to szkoda, szkoda i czasu i męczyć pszczoły. Także tu na razie nie widzę jakichś niepokojących rzeczy. Rozwija się rodzinka.
Coś tam sobie nosi, pierzgi ma dużo, zapasów ma dużo. Czy będzie jeszcze miód? No pewnie te trzy ramki na pewno będę chciał wycofać w tym roku, więc na pewno będę chciał ten miód zabrać. Co najwyżej będzie rzadki i będzie do zjedzenia od razu i tyle. Za chwilę się bierzemy za, za rójkę i jeszcze mamy tu jeden mój odkład już z, z maja ze starą matką, też go za chwilę przeglądniemy. Pauza. Tu matula chodzi. Złapiemy ją, złapiemy ją, czy nie złapiemy? Złapiemy. To jest matula z rójki. Zaznakowałem ją dwa tygodnie temu, żeby ją szybciej znajdywać. Gania jak gania. Szuka, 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 czerw jest. Yy, jajeczka. Na tej ramce akurat nie widzę, no ale pewnie gdzieś też jest. To jest po pierwsze mój opalitek klejony, więc trochę ubrudzony klejem. Następne na pewno będą ładniejsze. Pauza. No to przeglądam ostatnią rodzinkę. To już jest odkład mój ze starą matką. Dwa tygodnie temu był, było tu patrzone, ale zobaczymy, co tu robi. Tutaj część jest też magazynek na ramki. Tak, tutaj raz, dwa, trzy, cztery ramki to są ramki magazynowane tylko w tym ulu. To jest pierwszy ul, który zrobiłem dla znajomego, dla przyjaciela, ale na razie on się pszczołami nie zajmuje, więc wrócił do mnie po to, żeby go zasiedlić. I zobaczymy, może coś z tego będzie. Dobra. Pauza. No to tak, reasumując cały ten dzisiejszy rajbach, czyli przegląd. W jedyneczce matka się znalazła. Wygląda, że jajeczka są, że coś z tego będzie. Zobaczymy przy następnym przeglądzie, czy jest czerw, czy jest normalny, czy garbaty, czy się nie strutowiła, zobaczymy. E, odkład, odkład e, rozwija się bardzo ładnie. Matki nie znalazłem, ale jajka są, także nie mam się co martwić. Jajka są świeże, czerw, larwy w różnym etapie rozwoju, wszystko jest, wygląda dobrze. O, to ten. O. Eee, rójka, rójka powoli idzie do przodu. Nie jakoś szybko, ale widzę, że tam się dzieje powolutku, powolutku. Matka się tam rozczerwia. Na razie siedzą na jakichś dwóch, trzech ramkach. W sumie mają cztery wsadzone w tej części ula. Powolutku idzie do przodu. Akurat może zdążę zbudować ten ul czwarty, żeby je przesiedlić. Także wygląda na to, że jest wszystko ok, że, że będzie coś z tej rójki, że nic się tutaj nie podzieje. No i ostatni, no to odkład ze starą matką.
Tu nie wiem, albo kupię matkę, albo poczekam, aż sobie sam wymieniam. No nie wiem, jeszcze nie podjąłem decyzji, jak to zrobić, czy naturalnie, czy, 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 czy pozwolić sobie pszczołom wymienić, czy kupić matkę i próbować podmienić. Na razie ją zostawiam. Dzisiaj ją wreszcie znalazłem, oznakowałem już prawie opalitkiem, nie farbką, bo farbkę to pszczoły jej zgryzały. Opalitkiem zielonym, bo ona jest z dwa tysiące dziewiętnastego roku ta matka. No i mam nadzieję, że będzie szybciej ją możliwość znajdowania i tak dalej. Na tą chwilę mam tylko jedną matkę nieoznakowaną w tym odkładzie, bo jej dzisiaj nie znalazłem, bo jakbym ją znalazł, to bym ją oznaczył. No i tyle, no. Na tą chwilę myślę, że miodu nie będę brał. Można byłoby te dwie, trzy ramki wyciągnąć z tych uli, ale nie wiem, czy to jest sens. Poczekam jeszcze z tydzień, półtora, zobaczyłem, może gdzieś jeszcze napakują, tak żeby przynajmniej jeden wkład do miodarki zrobić. A jak nie, to zostawimy jej na, zostawimy im na zimę i niech się cieszą. Dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, na razie.